Siemka, tu Devil. Sorry za te małe FPS-y, ale coś jest nie tak z Frapsem. Ale chciałem powiedzieć, że to będzie reklama serwera Minecraft. Jeszcze nie wiem, czy na 1.4, czy na 1.3.2. Po prostu survival, budujecie się gdzie chcecie. Sloty to jeszcze się ustali. To jest tylko na razie zapowiedź, to dokładnie ja tam nie wiem. Z kolegą się złożymy i na pewno na 20 slotów będzie. Jeśli będzie nas stać, to będzie więcej slotów. Tak to tutaj nasz zmutowany zombie. Wygląda jak myszka Miki. Nie mogę podlecieć, bo lagi są. Bo Fraps dziwnie działa. No, jak będziecie na przykład zdobywać zamek, to na samej górze macie skrzynię, gdzie możecie naprawdę najlepsze rzeczy zdobyć. Ale laguje. Naprawdę sorry za lagi, bo FPS-y dziwnie działają. O, widzieliście kawałek tutaj wieży w środku. Parkour to tam nie odpowiadamy za stracenie itemek. No 30% możemy oddać, ale mniej takich ważnych. Więc lepiej wchodźcie do tego bez ważnych itemek, bo tu jak wpadniecie, to masakra będzie. Tam, w tej budowie... Oj. Czekajcie. Opla. I tam jest skrzynia, to tam macie najlepsze itemy, jakie możecie trafić na tym serwie. No naprawdę, sorry za lagi, a ogólnie tego tak nie ma, tylko jak się nagrywa u mnie. Czekajcie. Okej, jestem. Wyłączyłem ten Fraps, ale normalnie działało. Teraz jak zacząłem nagrywać i znowu o, się przycina, ale nie aż tak. O, Enderman się gdzieś teleportował. No, to by było na tyle. Tutaj będą jeszcze pluginy, ale na pewno do końca miesiąca spróbujemy postawić ten serwer. Ale jeszcze nie wiem właśnie na którą wersję.